Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o dwóch kobietach, Apolonii Sikorskiej i Apolonii Ziółkowskiej, które pochodziły z Bydgoszczy i zapisały się w historii Bydgoszczy i regionu jako kobiety, które wspierały powstańców wielkopolskich, pomagały im, leczyły, ale także przerzucały ochotników, broń, zaopatrzenie z Bydgoszczy dla powstania wielkopolskiego. Apolonia Sikorska urodziła się 16 sierpnia 1875 roku. Była żoną Andrzeja Sikorskiego, zarządcy cmentarza nowofarnego w Bydgoszczy. I w trakcie właśnie swojego życia bardzo mocno wspierała, wspomagała swojego męża we wszystkich przedsięwzięciach patriotycznych, a przede wszystkim pomagała w czasie powstania wielkopolskiego, czyli na przełomie 1918 i 1919 roku. Organizowała ochotników do powstania, czyli szukała mieszkańców Bydgoszczy i okolic, którzy chcą przekroczyć granicę i walczyć w powstaniu wielkopolskim. Opiekowała się jeńcami i rannymi żołnierzami, których Niemcy przetrzymywali w Bydgoszczy. Dodatkowo również pomagała ich właśnie przerzucać przez granicę. Przerzucała również broń, przechowywała tą broń, więc tak naprawdę bardzo mocno angażowała się w pomoc powstaniu wielkopolskiemu. Wraz z innymi działaczkami, Apolonią Ziółkowską, o której zaraz powiemy, Wincentyną Teskową, o której również opowiadaliśmy w osobnym naszym odcinku, prowadziła punkty kontaktowe, przerzutowe dla powstańców oraz organizowała przedsięwzięcia charytatywne. Apolonia Sikorska włączyła również w działalność patriotyczną swoje córki Apolonię i Jadwigę. Ich zasługą było zdobycie przy pomocy ojca Andrzeja niemieckich mundurów wojskowych, które umożliwiły właśnie przerzut ochotników do wojsk powstańczych. W swoim domu ukrywała zbiegłych żołnierzy, którzy właśnie dostali się do niewoli i następnie właśnie byli przerzuceni z powrotem do powstania wielkopolskiego. Zasłynęła jako ta, która podjęła się misji wydobycia z lazaretu zwłok nieznanego powstańca wielkopolskiego. Przekupiła komendanta właśnie szpitala i rannych żołnierzy, co pozwoliło na wydobycie ciała zmarłego powstańca i urządzono mu pogrzeb, który stał się wielką manifestacją narodową.
Apolonia Sikorska podczas II wojny światowej również działała patriotycznie, ukrywała przed zagładą cudowny obraz Matki Boskiej Góreckiej. Była odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi. Ze swoim mężem Andrzejem mieli 5 synów i 5 córek. Zmarła 12 czerwca 1951 roku w Bydgoszczy. Kolejną kobietą, która wspierała powstanie wielkopolskie, była Apolonia Ziółkowska. Urodziła się w 1865 roku i organizowała przerzut ochotników z Bydgoszczy i okolic do powstania. Również wcześniej działała patriotycznie, opracowywała polskie elementarze do nauki języka polskiego oraz uczyła ubogie dzieci. Wraz z siostrą Anielą Jankowską opiekowała się jeńcami z powstania wielkopolskiego, którzy trafili do Bydgoszczy. Obie kobiety pomagały im uciec z niewoli. Zmarła w 1956 roku w Bydgoszczy i została odznaczona Medalem Niepodległości. W naszym materiale postanowiliśmy zdigitalizować i pokazać Państwu zdjęcia Apolonii Sikorskiej oraz Apolonii Ziółkowskiej, które trafiły do gry patriotycznej opracowanej przez harcerzy Związku Harcerstwa Polskiego Hufiec w Bydgoszczy. Właśnie harcerze opracowali grę, w której pokazują różne postacie z Bydgoszczy, z okolicznych miejscowości, które zapisały się w historii Powstania Wielkopolskiego na terenie naszego województwa. Warto również powiedzieć, że w trakcie Powstania Wielkopolskiego walki toczyły się również na terenie naszego województwa. Walczono o Inowrocław, walczono o Szubin. Tutaj były bardzo krwawe i ciężkie walki w styczniu 1919 roku. W walkach o Szubin zapisali się właśnie mieszkańcy naszego regionu, żołnierze, którymi dowodził generał Kazimierz Grudzielski, także bohater naszego odcinka Bohaterów Historii, a za zdobycie Szubina Grudzielski, przypominam, został odznaczony orderem Virtuti Militari. Pamięć o Apolonii Sikorskiej i Apolonii Ziółkowskiej jest żywa, tak jak powiedziałem, dzięki harcerzom z Hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Bydgoszczy, którzy, tak jak widzicie, opracowali patriotyczną grę poświęconą Powstaniu Wielkopolskiemu w naszym regionie. W naszym cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy różne postacie, postacie bardzo dobrze znane oraz te nieco mniej znane, jak na przykład Apolonia Sikorska czy Apolonia Ziółkowska. W ten sposób staramy się Państwa zachęcić do poznawania dziejów naszego regionu. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka.